Yo, cześć, siemanko, z tej strony Wujek, witam was w moim Hot 16 Challenge. Dzięki A D I X I N za nominację. No i cóż, nie potrafię w ogóle śpiewać, a tym bardziej rapować, ale fajna akcja, więc się dołączę. No i co? Chyba czas zacząć. Końcówka roku 2K19, tak zaczęły się pierwsze kroki w tym temacie. Koronawirus, tak on się nazywa, atakuje świat i nic go już nie powstrzyma? Takie plotki są rozprowadzane, ale tylko po to, żeby dostać z tego manę. Nie przejmuj się, ty mój drogi przyjacielu, na świecie mamy przecież wielu bohaterów. I to oni walczą ciągle z tym wirusem i to dzięki nim wirus wyjdzie stąd jak loser. Zbliżamy się do końca mej szesnastki, więc przypomnę ci, że trzeba nosić maski. Unikaj tłumów ludzi, uważaj na siebie, a wszystko będzie dobrze i będzie nam jak w niebie. Fake newsów nie roznoś i nie mów nikomu. I pamiętaj, bracie, hashtag zostań w domu. Co, dzięki za wysłuchanie tego. Myślę, że wam się spodobało, chociaż wiem, że to jest cringe, ale no cóż. Link do zrzutki macie w opisie, no i wypadałoby kogoś nominować. A więc może zaczniemy. Pierwsza nominacja leci do Mitorek, druga nominacja leci do Coolphone. Kolejna nominacje. Nie wiem, czy dotrą do tych osób, ale postaram się. A więc nominuję Purposza, Młoteczkę i Inarkę. Dzięki za wysłuchanie. Trzymajcie się. Cześć.